Okazuje się, że to, co jest dobre dla rzepaku, nie zawsze wychodzi na dobre rolnikowi. Plantacje tej rośliny lubią wodę i miały jej w tym roku pod dostatkiem, więc zbiory rzepaku w Sieradzkiem są dobre, nawet do ponad 4 ton z hektara. Gorzej z ceną. Ta spada niemal z dnia na dzień i wynosi już tylko 1150 zł za tonę. Choć zima była sucha, rzepak miał w tym roku niemal idealne warunki do wegetacji. Wiosną opady przychodziły prawie wtedy, kiedy były potrzebne.
Zresztą świadczy też o tym wegetacja rzepaku. Dość wcześnie w tym roku rzepak zakwitł. Wygląda na to, że plony w tym roku są bardzo dobre, około 3 do 4 ton z hektara.
Ziarno jest dobrze wykształcone i suche, o dobrej wilgotności i bez większej ilości zanieczyszczeń.
Okazało się, że w tym roku zbiera się ziarno dość suche. W wielu przypadkach, w większości można powiedzieć przypadków, nie było potrzebne specjalne zasuszanie plantacji rzepaku. Na dowód tego mogę powiedzieć, że skupuje się rzepak o wilgotności 5%, a norma to jest 9%. Po prostu powyżej, jeżeli wilgotność rzepaku wynosi powyżej 9%, to wtedy są obniżenia ceny.
I choć plon jest wyższy niż średnia wieloletnia, rolnicy nie są zadowoleni.
Cena jest taka, że ani się gadać nie chce. Dużo poniżej średniej za wielolecie. Także nie wiem, według naszych tutaj wyliczeń to po prostu jest rzecz nieopłacalna. A mamy tego ponad 130 hektarów, więc trudny będzie rok do przeżycia. Tym bardziej, że zboża tak samo poleciały z ceny.
Żeby rzepak był opłacalny, jego cena powinna wynosić przynajmniej 1400 zł za tonę. Żniwa rzepakowe się kończą. Kilka dni temu zaczęły się zbiory pszenżyta. Plony są wyjątkowo udane, nawet do 8 ton z hektara. Cena? Tylko 550 zł za tonę i pewnie jeszcze spadnie.